Cześć, moi drodzy. Odwaliło się coś takiego, że poprosiłem o transfer. Czekajcie. O. Czekajcie. O, poprosiłem o transfer. Mam 33 lata w FIFA. Jestem w Arsenalu Londyn. Miałem już wiele po prostu klubów. Przykład, patrzcie, moja kariera aż 12. 13. klub, nie uwierzycie jaki. Aż się sam zesrałem. Niestety muszę się pożegnać z takimi klubami jak Chelsea Londyn, Manchester City. Ale przyjmę jeszcze Arsenal Londyn. Ale przyjmę od takiego wielkiego klubu. Uwaga. Muszę to zrobić tak. Przybliżę. Bum! Juventus Turyn. Oczywiście dam to. Tylko że nie teraz, bo moja PS trójka nie wytrzymuje. Dobra, ja się z wami żegnam, papa. Cześć.